Siemanko, dzisiaj zobaczymy najlepsze świąteczne koncepty skinów, które mogłyby trafić do Brawl Stars. A także mam dla was pewien news, no i jeszcze po prostu, jak widzicie, jest świątecznie już. Już tutaj dodałem na początku śnieg, no bo już trochę czuć te święta. Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o konceptach takich skinów świątecznych, które po prostu stworzyli gracze. A więc pierwszym konceptem jest taki skin do Eevee. Popatrzcie, taka Ewa na Eevee na takim jakby, takim no po prostu na tym y, świątecznym Mikołaja tych sankach. Bardzo fajny pomysł, Christmas Eevee by się nazywała. Taki pomysł, pierwszy bardzo ładnie w ogóle wykończenie, tu Eevee ma tą czapkę świąteczną, prezenty, no bardzo ładnie to wygląda. Y, I ja to oceniam w skali tak gdzieś osiem na dziesięć. Teraz czas na kolejny skin. Teraz za to są dwa piękne skiny do Kiełka. Popatrzcie, jaki ładny na lewo, no lampki tutaj trzyma, ma nawet tą karteczkę, tą buźkę taką, taka choinka jakby ubrany z taki sweterek. Bardzo ładnie wygląda pir, też piękny, taki pierniczek, u góry taka choinka, jakby to miało komin robić. Właśnie pierniki, mamy tu jakiś, yy, mamy tu jakieś takie posypkę jakąś taką, yy, takie buty też piernikowe. Kiełek ma jeszcze taką gwiazdkę u góry jakby choinki. No bardzo ładne koncepty i naprawdę bardzo bym chciał zobaczyć w Brawl Stars takie skiny. Myślę, że wy też byście chcieli chyba zobaczyć takie skiny. Napiszcie w komentarzu, jeśli byście chcieli, bo no to są chyba najpiękniejsze skiny, które wam pokazałem w tym odcinku. Te, tak myślę. No i Kiełkowi daję, myślę, takie dziewięć na dziesięć i Pearl też. Następny skin jest dość śmieszny, a dokładniej do Cordeliusa. Skin by się nazywał Cold Elius. Zimny taki właśnie Cordelius, taki zimowy, bo właśnie widzicie, mamy tutaj taką deskę, yy, którą się yy, zjeżdża po górze. Mamy tutaj, on trzyma takie, yy, takie właśnie ze śniegu, te kulki, takie jest ubrany. No widać, że jest na stogu oczywiście. Mamy tutaj takie choineczki. Bardzo ładny strój, taki swetny, taką kurtkę ma na sobie, szalik, yy, te gogle, yy, czapkę. No bardzo, bardzo fajny pomysł gracza i jeszcze bardzo fajna nazwa Cold Elius. Daję mu osiem i pół, tym razem na dziesięć. A teraz kolejny piękny skinek, dokładniej do Melodii. Nazywa się Post Woman. Tak się prezentuje do Melodii, też bardzo ładny skinek, taki właśnie, yy, która rozdaje różne yy, pocztówki, znaczy nie pocztówki tak naprawdę, post, yy, różne, jak, no różne po prostu rzeczy. I mamy tutaj pina, ikonkę gracza i spray. I bardzo też fajnie to wszystko do siebie pasuje. I jeszcze ta Melodii ma takie dodatki na prawo, tutaj taki prezencik. Bardzo fajny pomysł. Jej daje takie Yy, siedem na dziesięć, bo jednak no taki już średni mi się podoba, ale też jest bardzo fajny skin. Przedostatnim skinem będzie skin do Squeaka, już taki troszkę średni, niezrobiony tak Brawl Starsowo, ale jeśli twórcy gry zrobiliby go Brawl Starsowo, myślę, że to by był dobry pomysł. Taki łańc-, taki łańcuszek ma na sobie, taki zielony, takie sześć na dziesięć, bo jednak no nie wygląda to teraz jakoś mega fajnie. Taki zwyczajny skin do Squeaka, myślę, że za dwadzieścia dziewięć gemów mógłby być. Tutaj ze skinem do Leona ktoś się bardzo postarał. Zobaczcie, Święty Mikołaj, mamy tutaj emotkę, jak widzicie, ikonę gracza, nawet mamy tutaj ulty, jak pokazane, atak i on by kosztował sto czterdzieści dziewięć gemów. Myślę, że dobra cena jak na takiego skina i bardzo chciałbym go zobaczyć w grze. Myślę, że bardzo ładnie się prezentuje i w obecnej mecie gry naprawdę by się przyjął, naprawdę dużo osób by go kupowało. No więc jakbym był twórcą Brawl Stars, to go bym wprowadził. Daję mu takie, no powiem wam, że potężne dziewięć na dziesięć. Teraz popatrzcie, bo chińskie Brawl Stars już tutaj pokazało grafikę świąteczną. Mamy taką choinkę, wspinają się zadymiarze. Tylko chciałem wam pokazać, bo wiem, że Tori pokazywał już tą grafikę, ale po prostu chciałem wam pokazać, bo no tam już będą szybciej te święta, niż my będziemy mieli w Europie, ale na pewno też e, twórcy postarają się zrobić coś fajnego. Myślę, że będzie to jakiś evencik czy coś. Mam nadzieję, że dostaniemy też coś za darmo. No i teraz porozmawiamy sobie o tak naprawdę myślę, że też bardzo fajnej rzeczy Brawl Stars. A dokładniej, jeśli wejdziecie sobie na Google na przykład i wpiszecie kalendarz adwentowy Brawl Stars, to Brawl Stars wydało taki kalendarz adwentowy, taki ładny, or-, oczywiście oryginalny, to jest Supercella wszystko. Patrzcie, jaki fajny kalendarz adwentowy z rzeczami, mega bardzo fajny. Myślę, że no naprawdę zastanawiam się nad zakupem, bo on jest naprawdę fajny. Myślę, że może go sobie zakupię, bo tam są takie okienka, to jest pod tym są jeszcze dalsze, jakby i taki mega boksik mamy, skarpety nawet Colta są, no spoko rzeczy tutaj, yy, spoko to się prezentuje. Zastanawiam się nad zakupem, yy, sto sześćdziesiąt cztery złote, no trochę drogo, ale pamiętajmy, że te rzeczy są takie limitowane, że ich już nie będzie potem, nie? Jakby, że nie da się osobno ich kupić, tylko one w kalendarzu będą, więc na pewno się zastanowię. A to było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa! Maraton świąteczny już od pierwszego grudnia do dziewiętnastego filmy będą pojawiać się co dwa dni, a od dwudziestego grudnia do dwudziestego czwartego filmy będą pojawiać się codziennie.